Cześć! Dziś zabierzemy Was do Siewierza. Choć jest pewne przysłowie, które sugeruje, by omijać to miejsce z daleka. Jeśli chcecie się dowiedzieć, dla kogo przebywanie w Siewierzu może być niebezpieczne, oglądajcie dzisiejszy odcinek. Siewierz to bardzo ciekawe miasto, położone w województwie śląskim, na styku Jury Krakowsko-Częstochowskiej oraz Zagłębia. Niegdyś dumna stolica księstwa siewierskiego, które od XV wieku było własnością biskupów krakowskich, noszących tytuł książąt siewierskich. Siedzibą książąt biskupów stał się gotycki murowany zamek, który powstał w XIV wieku na miejscu drewnianej warowni z końca wieku XIII. Ruiny zamku położone są na sztucznym kopcu, który otoczony był niegdyś nawodnioną głęboką fosą i wałem. Dziś możemy oglądać fragment murów z cegły i kamienia, wieżę bramną, barbakan, zrekonstruowany most zwodzony. Siewierz jest jednym z najstarszych grodów w Polsce, chociaż jego początki nie są do końca pewne. Pierwsze wzmianki pochodzą z 1124 roku, z buli papieskiej, gdzie czytamy, że istniała w miejscu dzisiejszego Siewierza osada posiadająca jatkę i targ. Jedną z pamiątek po dawnej świetności grodu są właśnie ruiny zamku. Z biegiem stuleci biskupi zamek przebudowywali i modernizowali. W XVI wieku przekształcono go w styl renesansowy. Wyburzono niepraktyczną już wieżę, tak zwany stołp, a z pozyskanego kamienia wybudowano reprezentacyjne skrzydło południowe i zachodnie. Obecnie zamek zachowany jest w formie trwałej ruiny i jest bezpłatnie udostępniany dla turystów.
Nadeszła pora, by wyjaśnić kwestię niebezpieczeństw, jakie czyhają na nas w Siewierzu. Czy spotkaliście się kiedyś z powiedzeniem bij, kradnij, zabijaj, ale Siewierz omijaj? Skąd wzięło się to powiedzenie? Otóż w 1625 roku na zamku rozpoczął swoją działalność Trybunał Siewierski. Słynął on wtedy ze swej ogromnej surowości. Trzema głównymi przestępstwami były wówczas morderstwo, kradzież oraz pobicie.
Za co siedzisz?
Za uprawianie czarów.
O, nawet pasuje.
Przynajmniej się przyznałam. Nie ma litości na tym świecie.
Nie ma litości dla czarownic.
Myślę więc, że jeśli nie macie któregoś z tych czynów na sumieniu, spokojnie możecie odwiedzić Siewierz. Zwiedzając zamek, możemy również wspiąć się na wieżę, z której roztacza się piękny widok na całą okolicę. Obecne miasto Siewierz leży w Dolinie Czarnej Przemszy, na wysokości około 290 metrów nad poziomem morza. Nad miastem górują wzgórza Brudzowice, Łysa Góra i Warpie. Obok zamku znajduje się kilka atrakcji, na które możemy zabrać naszych najmłodszych turystów. Jest to obiekt rekreacyjno-wypoczynkowy. Składa się on m.in. z placu zabaw, boisk, kortów tenisowych, skateparku oraz ścianki wspinaczkowej. Po zwiedzeniu zamku warto zajrzeć w miejsce, w którym funkcjonowała tutaj pierwsza osada. Dziś znajduje się tam cmentarz, a na nim kościół świętego Jana Chrzciciela z XII wieku. Należy on do najstarszych świątyń w Polsce, obok rotundy świętego Mikołaja na Górze Zamkowej w Cieszynie. Jest jednym z najstarszych zabytków architektury polskiej. Krótsza nawa zakończona jest półokrągłą absydą. To właśnie wokół kościoła funkcjonowała osada, która została prawdopodobnie zniszczona przez Tatarów.
Nowa osada, gdzie dziś znajduje się Siewierz, powstała wśród rozlewisk Czarnej Przemszy. Wybierzmy się więc teraz do Nowej Osady. Dziś na siewierskim rynku warto zwrócić uwagę na rekonstrukcję murów dawnego XVI-wiecznego ratusza.
A tu stał ratusz w Siewierzu.
Układ ulic odzwierciedla przebieg dawnych szlaków handlowych. Na rynku znajduje się także bardzo ciekawa fontanna. Kobiety tańczące w strojach ludowych. Ich obecność nie jest tutaj przypadkowa. Obok pomnika na ławeczce siedzi dwóch mężczyzn. Zdzisław Pyzik i Stanisław Hadyna. Autorzy pieśni Od Siewierza jechał wóz, malowane panny wiózł, która od lat znajduje się w repertuarze zespołu Pieśni i Tańca Śląsk. Niedaleko rynku znajduje się także barokowy kościół świętego Macieja Apostoła. Obiekt powstał w pierwszej połowie XV wieku. W późniejszym czasie był dwukrotnie przebudowywany. Świątynię otacza mur z XVIII wieku z wyróżnioną bramą biskupią. Mamy nadzieję, że udało nam się zainteresować Was Siewierzem i że z chęcią wybierzecie się tutaj na wycieczkę. Pozdrawiamy i do zobaczenia za tydzień.